Witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Widzicie moje kwiatuszki, jakie piękne. Zachwycam się nimi codziennie, piję kawkę. I to jest taki mój czas na balkonie. Podziwiam panoramę miasta. W tej chwili jest 10 rano. Jest 11 stopni. No o 15 ma być 20, czyli zapowiada się piękny dzień. Z przyjemnością wyjdę na jakiś spacerek, bo pogoda zachęca. W raporcie smogowym buźka na zielono, to czyli warto korzystać z tego. Moje kwiatki w całej okazałości. Milion dzwonków jeszcze troszeczkę na dole już wypuszczają, coraz więcej, ale u góry jeszcze nie, chociaż już mało co brakuje. No surfinie tutaj im pasuje właśnie w tym kąciku. A te to już w ogóle tak się tutaj rozrosły. Pasuje im tu bardzo też. Troszeczkę noce poprzednie były chłodne, bałam się, czy im to nie zaszkodzi, ale jednak poradziły sobie. Zahartowane już muszą sobie radzić, bo już innej opcji nie ma, żeby je zabierać z powrotem. Już muszą sobie radzić te kwiatuszki same. Dzwoneczki, no dzwoneczki są bardzo ładne, ale tutaj mają, widzicie? One będą kwitły, tylko są tak delikatne. No surfinie są przepiękne. A pelargonia tu w kąciku sobie. Po kolei tutaj sobie pelargonie wypuszczają. O tutaj już nowe. Tu też wypuściły. Także pelargonie będą sobie tutaj rosły.
Pelargonie, piękne kwiaty też. Panorama miasta w całej okazałości. Piękny czas. Jak świeci słońce, to ten świat od razu taki radosny się robi, że chce się przebywać na tym słoneczku, wyjść gdziekolwiek, bo przy takiej pogodzie innej, no to wszystko takie jakieś smętne dookoła. Ale to chyba wszyscy tak mamy, wszyscy o tym wiemy, że słońce to jednak jest, to doładowuje naszą energię i sprawia, że chce nam się żyć i funkcjonować. Spokój. Tutaj na moim balkonie można się opalać, bo tu słońce bardzo ostro przygrzewa. Cóż, miłego dnia życzę. Moja ażurowa bluzeczka w całej okazałości. Za chwileczkę pokażę Wam ją w lustrze. Ale tu chciałam, żeby ten kolorek był taki bardziej, taki prawdziwy, niezmieniony. No i jest, mam to. Bluzeczka ażurowa w całej okazałości. Pośpieszyłam się, zrobiłam, no jestem bardzo zadowolona. Tutaj jest wstawka tego ażuru, który Wam pokazywałam. Także bardzo fajnie się robiło. Po bokach oczka prawe, także nie był problem żaden po prostu tutaj z podcięciami, nie było żadnego problemu, także no w świetle dziennym już Wam pokazywałam, jak ona wygląda. Ten kolor nie jest przekłamany, tak jak wyszedł właśnie w świetle dziennym, taki kolor jest. Taka troszeczkę dłuższa do spodni, ale do spódnicy też pasuje, bo próbowałam i też nie jest źle. Zrobiłam taką bluzkę troszeczkę taką oversize, widzicie? Oversize, czyli nie przylegającą do ciała. No oversize to w zasadzie jest o dwa, o jeden numer <laughs> większa, ale no nie, no takiego czegoś to ja nie lubię. Ale taka, żeby nie była taka przyległa do ciała. To oversize to tak właśnie funkcjonuje po prostu w świecie robótek włóczkowych na drutach.
To pojęcie oversize. Także to są takie obszerne rzeczy robione. Ale nie, no ja poprzestałam na tym, żeby to nie było dopasowane bezpośrednio do ciała, ale żeby po prostu nie było za szerokie, bo to też, no nie lubię takiego typu rzeczy. W każdym razie, no jestem zadowolona bardzo. Bluzeczka nowa jest i właśnie martwiłam się, że na rękawy mi nie wystarczy, ale właśnie tylko dlatego, że robiłam tym wzorem ażurowym, który nie ma właściwości ściągających, bo wtedy więcej włóczki idzie, to wystarczyło mi. Dekolcik zrobiłam o taki, zobaczcie, taki troszeczkę. No i rękawki wystarczyło na wszystko, także, a już byłam gotowa jakąś właśnie wstawkę zrobić, bo włóczek mam różnych, więc byłam gotowa zrobić wstawkę, ale jakoś nie ma takiej potrzeby. Także tak się prezentuje moja bluzeczka zrobiona, niby z resztek, a jaka ładna. Mam jeszcze z bliska pokazać ten wzór. Ten kolor jest przekłamany, bo widzieliście na balkonie autentyczny kolor, jaki ta bluzeczka ma. Ale chciałam Wam pokazać właśnie ten wzór. Ta bluzka jeszcze będzie wyprana, zblokowana, więc ten wzór będzie tak się bardziej uwydatni, że tak powiem. Ale już widać, jak te rzędy idą. Także bardzo przyjemny wzór. Bardzo się fajnie robi, tak jak już Wam mówiłam. No i tak się prezentuje. Jest właśnie ten wzór, w którym była robiona bluzeczka. Ja pokazywałam Wam, jak się robi tym wzorem. Uczyłam schematu, odczytywać schemat tego wzoru. I jest naprawdę bardzo fajny, bardzo łatwy i jako w ogóle jako wzór na cały sweter czy bluzkę też idealny, ale na takie właśnie wstawki, na takie motywy też pięknie się sprawdza i bardzo fajnie się nim robi. I to nie jest właśnie wzór ściągający, bo to też jest ważne, istotne, bo jak jest wzór ściągający, to trzeba po ściągaczu dodać co czwarte lub co szóste oczko, w zależności jakie mamy wymiary. Jest naprawdę pięknie. Herbata.
Tak, dobra herbata to sposób na odpędzenie złych myśli. Miła chwila delektowania się ulubionym napojem. Zajrzała do szafki. No nie, skończyło się pieczywo. Trzeba pójść do piekarni. Zazwyczaj wychodząc z domu przygotowywała się skrupulatnie. Dobierała rzeczy pasujące do siebie i delikatnie malowała usta. Dzisiaj jakby roztargniona złapała za koszyk, portfel i wyszła z mieszkania, nie oglądając się za siebie. Pani Różo, pani Różo! Nie obejrzała się nawet, chociaż wiedziała, kto ją woła po imieniu. Było jej to całkowicie obojętne. Pani Różo! Zasapana sąsiadka wreszcie dogoniła ją i zrównała z nią krok. Gdzie się pani podziewa? Nie odpowiedziała. No bo i co miała powiedzieć? Celowo unikała ludzi, nie chcąc spotkać się z nikim znajomym i tak sobie ubzdurała, że jej wszyscy źle życzą. Nie obchodzi ich jej los. Pani Różo, ja tak się zmartwiłam, myślałam o pani, pukałam do drzwi, ale nikt nie otwierał. Gdzieś pani była? Nie, nie byłam, odpowiedziała, ale miałam zły czas. Pani Różo, proszę nie zamykać się na ludzi i nie zamykać przysłowiowych drzwi. Może być tak, że rzeczywiście będzie pani potrzebowała pomocy i nikt się tego nie domyśli. Nieśmiało uśmiechnęła się do zmartwionej sąsiadki. Nawet pani nie wie, jak mi w tej chwili pomogła. Ja? Zdziwiła się sąsiadka. Tak, pani. Ach, pani Różo, pani Różo, świat nie jest zły, jest piękny i ludzie są dobrzy. Pod warunkiem, że się na takich trafi. Dobrze, pani Różo, że trochę porozmawiałyśmy, a teraz biegnę na autobus, wiele spraw przede mną. Do widzenia. Do widzenia, odpowiedziała, ale jakoś tak łagodniej, bez buntowniczego tonu, tak jakby złagodniała. Niespodziewanie zapowiadał się miły dzień. Po śniadaniu wyjdę na spacer, pomyślała. A kto wie, może w parku przysiądę na ławeczce i wrócę myślami do swoich wspomnień. Miłych wspomnień, takich, do których lubi się wracać, pomyślała i żwawo weszła do piekarni po świeże pieczywo. No i to byłoby na tyle. A teraz bardzo proszę o wspomnienia pani Róży. Piszcie, piszcie wspomnienia. Pani Róża będzie siedziała w parku na ławeczce i będzie sobie wracała myślą do różnych sytuacji w swoim życiu. Będzie wspominała te chwile radosne być może, różne. W każdym bądź razie tu macie wolną wolę, że tak powiem. W zależności, mogą to być wspomnienia z lat dziecięcych, młodzieńczych, No, z różnego okresu. To już wasza jest wasza wola, jak się w tym odnajdziecie i jak to wszystko po prostu opiszecie. Ja uważam, że to bardzo fajny właśnie będzie moment, żeby powrócić do takich fajnych różnych sytuacji życiowych i liczę na wasze teksty, bo do tej pory się nie zawiodłam. Liczę na więcej. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się ciepło. Na razie.